Jasne.
Pokroić boczek, cebulę, szczypiorek.
Przysmażyć dobrze boczek, później dać cebulę, wbić jajka, dobrze przyprawić, dodać szczypiorek.
Więcej dawaj.
Tak, bo Machor tak porówno.
900 jaj kurzych i 30 jaj strusich. Do tego około 20 kg boczku, 10 kg cebuli i szczypiorek. Najpierw smażymy na masełku, dodajemy boczek, smażymy to wszystko razem, dorzucamy cebulę pokrojoną w kosteczkę i dodajemy jajka.
Bardzo dobre. Stałam chyba z godzinę, żeby mi nie przeszło.
Więcej wędzonki, ja może tak bardziej na jałowo, a tutaj tak doprawione.
Na wszystkich starczy, jest dużo jajek, bardzo.